Ech, zwariować raz naprawdę, najlepsze rady cisnąć w kąt. Pełną piersią dmuchnąć w żagle i powiosłować znów pod prąd. Ech, zwariować tak dla wprawy, wybierać się jak piast na zjazd. Rozhuśtać księżyc dla zabawy, wygasić światła wielkich miast. Usłyszeć płacz ścinanej trawy, zobaczyć ciemną stronę gwiazd. Ech, zwariować raz bez sensu, a niech się kręci wielka gra. Wpuścić bąka do kredensu, żeby tam brzęczał zamiast szkła. Ech, zwariować dla fasonu, w najlepsze spać, gdy czuwa wróg. Karabin wstawić do flakonu, na fortepianie zasiać głóg. Niech czarnuch wreszcie spuści z tonu, zanim go zniżą do półnóg. Ech, zwariować dla przykładu, wóz albo przewóz, raczej wóz. W środku zimy biec do sadu, niech nam nachucha taki mróz. Ech, zwariować i mozolnie, trojańskie konie wpędzać w cwał. Uchwalić wreszcie coś oddolnie, szampanem oddać pierwszy strzał. Bo kto zwariuje dobrowolnie, luźniejszy kaftan będzie miał. La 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 la. Młoda pani polonistka, bez rutyny i praktyki, by polszczyzna była czysta, nauczała gramatyki. A że dzieci były tępe, pani aż pękała głowa, lecz dzień w dzień z uporem świętym wciąż deklinowała słowa. Ucznia szarpie znów za włosy, a nią samą trzęsą nerwy. Jan, nie mówi się mam nosa, lecz mam nos, bo tak brzmi biernik. Jesteś matą, leń do tego coś z inteligencją marnie. Z ciebie śmieją się, kolego. Cała klasa solidarnie. Znowu ci postawię dwóje. Znów na drugi rok zostaniesz. Jeszcze tego pożałujesz. W myślach się odgraża Janek. Potem zaś donosik sklecił i podpisał się półgłówek. Pani w szkole uczy dzieci różnych zakazanych słówek. Nie pomogły wyjaśnienia i przyjaciół wiernych grono za tak straszne przewinienia. Panią z pracy wyrzucono, a Janeczek choć miał dwóje, to uśmiecha się z ukosa i rzecz całą konkluduje. Zwyciężyłem, miałem nosa.
Ci, co błędy popełniają w prostej polskiej deklinacji, to zazwyczaj zwyciężają przy pomocy denuncjacji. To najprostsza jest taktyka, by się pozbyć zbyt ambitnych. Dureń zwykle wprost unika ludzi prawych i wybitnych. Gramatyka to jest bzdura, kiedy kryzys gospodarczy. Po co nam literatura? Słuszna linia nam wystarczy.
Kto się potrafi wczuć w rozterki wiernej duszy? Dziś mundur mi przynosi tylko wstyd. Wypijmy jednak za funkcjonariuszy. Za tych z milicji nie pije nikt. Wziąłem pół litra w restauracji Berlin. Są tu panienki, co lubią śmiech i gwar. Może zaproszę je, mam w domu dwie konserwy. Będzie zakąska, gdy zamkną nocny bar. Wiem, że alkohol tej nostalgii nie zagłuszy. Dziś mundur mój to towarzyski zgrzyt. Wypijmy jednak za funkcjonariuszy. Za tych z milicji nie pije nikt. Tu byle dziwka ma kosmiczne honorarium. Ja urodziny i pustkę w sercu mam. Łzy gorzkie muszę lać i wódkę do akwarium i z glonojadem do świtu gadać sam. Kto bryłę świata dziś z wygodnych posad ruszy? Jeśli nie my, za taki marny wikt. Dlatego pijmy za funkcjonariuszy. Za tych z milicji nie pije nikt, dlatego pijmy za funkcjonariuszy. Za tych z milicji nie pije nikt. Za tych z milicji nie pije nikt. Za tych z milicji nie pije już nikt.
Tu drzewa są smutne i drżą cały czas. Tu ptaki śpiewają trwożliwie. Ja wiem, pewnie ktoś zaczarował ten las i żyć tu nie można szczęśliwie. Usychają czeremchy i wiatr wieje zły. Zimny deszcz ziemię tnie z pasją dziką. Ja cię muszę stąd zabrać. Zaufaj więc mi. Pałac mam wypełniony muzyką. Ten las czarnoksiężnik przede mną chce skryć na tysiąc lat świetlnych daremnie. Nieprawda, że świat taki ciemny ma być, jak ten, w którym żyjesz beze mnie. Zamiast rosy o świcie, na trawie lśnią łzy. Księżyc mrokiem się dzieli z gwiazdami. Ja cię muszę stąd zabrać. Zaufaj więc mi, pałac mam wypełniony wierszami. Ten dzień musi nadejść. Nadzieję wciąż mam, że kiedyś mnie szeptem zawołasz.
A ja, ja na rękach zaniosę cię tam, gdzie nikt nas odnaleźć nie zdoła. Wyrwę cię z tego świata, lecz szansę mi daj. Mroczny las zmienię w jasne przestrzenie. Dla nas dwojga w szałasie też może być raj, jeśli pałac był tylko złudzeniem. Dla nas dwojga.